Nie jest wykluczone, że są pozostałości tych wielkich tajemnic, chorób i degradacji ludzkiego umysłu, pozostałości bardzo trudnych pytań, kiedy świadomość odarta z działania umysłu wyraża się, być może, w najbardziej pierwotnych instynktach, jeszcze przed zalewem racjonalności, której miejsce zastępuje myślenie magiczne. Myślenie tego typu, o którym ten, kto w nie uwierzył, to znaczy w mistycyzm i ludzi mogących zaklinać rzeczywistość, jest w stanie pojąć ból, że owa mistyczność nie kryła się tam, gdzie byśmy tego chcieli. Paralelizm Algernona Blackwooda. Wydaje mi się, że najstraszniejszym dobrodziejstwem na tym świecie jest absolutna wolność i możliwość spieniężania kłamstwa. Żyjemy beztrosko na wyspie ignorancji, dopóki jakaś mistyczna siła nie jest nam potrzebna do zmiany życia. Lubimy ufać nauce do momentu, gdy pokrywa się ona z naszymi oczekiwaniami wobec rzeczywistości. Gdy jednak jest odwrotnie, wiele osób, gdy musi stanąć wobec trudu życia, zamiast naukowych statystyk, woli magiczne metody radzenia sobie z ową rzeczywistością. Otwiera się na działanie mistyków, których wolne sumienie pozwala dotrzeć do najbardziej niegodziwych sposobów spieniężania ludzkich pragnień, często niemożliwych do spełnienia. Bo niekiedy stanięcie przed prawdą jest zabiciem nadziei, która chociaż na chwilę przenosi człowieka w spokój i bezpieczeństwo. Paralelizm Howarda Phillipsa Lovecrafta. Zew potwora. Filipek to naprawdę bystry chłopiec, lękliwie zapewniła matka dyrektorkę publicznej szkoły podstawowej.
Proszę pani, Filipek nie zdobył odpowiedniej ilości punktów w 3 z 5 kategorii, mimo że szkolna pani psycholog jest naprawdę przychylna wobec dzieci nieneurotypowych. Ja również.
Odparła dyrektorka tak empatycznie, jak tylko dało wypowiedzieć się tak brutalne słowa, które bez formalności brzmiały: pani dziecko nie jest zdolne do uczęszczania do szkoły podstawowej ze zdrowymi, neurotypowymi dziećmi.
Nie odbieram pani dziecku błyskotliwości, bo ono rzeczywiście jest bystre.
Próbowała podnieść matkę na duchu.
Jednak spodziewamy się, że chłopiec nie poradzi sobie z większością trudności, jakie go spotkają w pierwszej klasie, a co dopiero w kolejnych.
Musiała jednak trzymać się faktów, by nie zrodzić niepotrzebnej nadziei.
Kolejnych, kolejnych, kolejnych.
Powtarzał chłopiec, patrząc nieobecnym wzrokiem w biurko pani dyrektor, uderzając jednym palcem wskazującym w drugi. Głowa szkoły spojrzała na chłopca i uśmiechnęła się do niego z wyraźnym smutkiem, a następnie znów do matki.
Czy możemy chociaż spróbować? Wciąż dopytywała rodzicielka.
Być może byłaby na to szansa, gdyby nie...
On został sprowokowany, wtrąciła nerwowo.
Proszę pani, chłopiec, który został zaatakowany przez Filipka, spędził miesiąc w szpitalu. Nie chcemy takich trudności.
Odpowiedziała, wierząc w swoje słowa, choć ludzka cząstka chciała dać szansę chłopcu. Proszę pani, ale Filipek, nieugięcie protestowała.
Nie skreślam jego szans. Być może za rok czy dwa będzie gotów. Na razie nie jest.
Odparła tak dyplomatycznie, jak się dało. Dziękuję za poświęcony nam czas, zakończyła formalnie. Kilka słów o matce. Magdalena Kownicka była to skromna kobieta z często nie do końca zadbanym ubiorem, za to niemal zawsze podkrążonymi oczami. Na jej głowie zazwyczaj sterczał niezdarnie upięty kok z czarnymi, lekko kręconymi włosami, przebijającą się siwizną, a jej piwne oczy dość często wyglądały nieco maniakalnie i nerwowo. Nie lubiła, gdy coś wybijało ją z rutyny. Drażniły ją głośne dźwięki, których nie brakowało w jej bloku, a twarz jej rysy zdawały się umożliwiać okazywanie tylko najbardziej podstawowych uczuć, jak radość, smutek, zaskoczenie, złość. Z jej rutyny paradoksalnie wybijał ją jej synek, który był jedynym obiektem, wobec którego jej powtarzalność stała w niemocy. Pomimo tej samej miłości, jaką go darzyła, było w niej coś niepowtarzalnego każdego dnia. Choć i tu każdego dnia było podobnie, bo matka pracowała blisko 200 godzin miesięcznie, aby mieszkać w warunkach niższej klasy średniej. Chłopiec miał swój pokój z niebieskimi ścianami, szafkami i pościelą, nieco bledszą niż reszta elementów. W niektórych miejscach naklejone bądź namalowane były rybki i inne zwierzęta morskie jak ośmiornice. Chłopiec bardzo interesował się tematami okołowodnymi. Wreszcie oboje weszli do bloku, który z zewnątrz wyglądał mało zachęcająco. Wokół niego rozciągały się szkaradne graffiti z rzadkimi perełkami, jak malutkie logo klubu sportowego miasta, niezwykle dokładne i pełne szczegółów, ale poza tym były to typowe bazgroły na murach. Mama wpisała kod do mieszkania, a chłopiec pchnął nieco teatralnie wielkie, ciężkie metalowe drzwi. W środku wdrapali się po ciemnych, szarych schodach na pierwsze piętro, mijając okrągłe kaloryfery na piętrach, które chłopiec zawsze musiał dotknąć w ten sam sposób, oraz kolejne graffiti, tym razem z wykorzystaniem różnego rodzaju mazaków. W jego pokoju nierzadko mógł znajdować się niczego sobie laptop, który pozwalał chłopcu na udźwignięcie kilku gier, głównie edukacyjnych, które mama pieczołowicie wybierała. Ponadto w szafce z dużym rekinem na drzwiach chłopiec miał po kilkanaście par bielizny, skarpet, spodni, koszulek i kilka bluz, które były czyste i schludne. Te całkiem zwyczajne warunki nie były przeszkodą dla chłopca. Najtrudniejsza była samotność, zarówno dla niego, jak i dla niej, przez którą chłopiec rozwijał się znacznie wolniej.
Z kolei matka bała się, że nawet chwilowe odejście od pracy może spowodować trudności na przyszłość. Realistka, choć i tak pełna optymizmu, w przeciwieństwie do jej męża, który wybrał delikatnie mówiąc zrestartowanie swojego statusu męża i ojca. Alimenty pojawiały się, często po czasie, ale jednak pieniądze były na stole, choć marne i mało pomocne, zwłaszcza przy rosnących cenach. Filipek powinien również zapewniać pewien dochód przez swoje trudności, ale tutaj zaszła pewna patowa sytuacja. Chłopiec nie jest na tyle zaburzony, by móc zarabiać na siebie i swoje trudności intelektualne, ale już na tyle, by nie przyjmować go do placówki dla neurotypowych dzieci. Magda weszła do swojego pokoju i poprosiła, by chłopiec uczynił to samo, obiecując, że wieczór spędzą razem.
Razem, razem. Dobrze, mamusiu.
Odparł, po czym grzecznie posłuchał. Kobieta otworzyła drzwi do pokoju, chwytając za schludną, srebrną klamkę. Przekroczyła próg, a następnie szybkim, ale delikatnym ruchem zamknęła drzwi. Zbliżyła zaciśniętą pięść do ust, a następnie ugryzła się delikatnie w kostki na niej. Zamknęła nerwowo oczy, nerwowo oddychała, wręcz spazmatycznie. Łzy ciekły po jej policzkach powoli, jakby niechętnie opuszczały oczy. Matka cicho, wręcz ledwie słyszalnie zabuczała, jak robią to ludzie przy płaczu. Tłumiła narastające napięcie, wciąż gryząc się w rękę coraz mocniej, jakby chciała pozbyć się tych mrocznych emocji, choćby kosztem ciała. W pewnym momencie usłyszała głos chłopca.
Kocham mamę, kocham mamę, kocham mamę, kocham mamę.
Zawołał sam do siebie radośnie. Wybiło to kobietę na chwilę z jej smutku. Spojrzała na swoją dłoń, w której zatopiła zęby. Ślad był zauważalny, ale liczyła, że za kilka chwil zniknie, a chłopiec nie będzie musiał się o nią martwić. Poprawiła włosy, otarła oczy i wzięła kilka głębszych wdechów. Sprawdziła kilkadziesiąt kartkówek z kilku różnych szkół, powpisywała oceny i wypełniła różnego rodzaju dokumentację, jaką nauczyciele mają do wypełnienia. I wreszcie po paru godzinach wyszła z pokoju. Gdy znalazła się w progu pokoju chłopca, zobaczyła, jak rysował siebie i mamę idących do szkoły. Rysunek wyglądał na dość zaawansowany jak na rękę siedmiolatka. Miał sporo detali, jak guziki na płaszczu, grę światłocieniem, zwłaszcza w okolicy oczu, a do tego piękne i zadbane dłonie, którym chłopiec poświęcał szczególną uwagę, domalowując cienie, paznokcie, zgięcia. Filipek miał ograniczenia na urządzenia elektryczne, co sprawiało, że swój czas poświęcał głównie czytaniu książek o morskich potworach i właśnie rysowaniu. Sięgał również po multum papierowych poradników w tej tematyce, aby jego obrazki były coraz lepsze i mogły cieszyć zarówno jego, jak i mamę, której zdolne oko również wspierało pasję chłopca.
Mamusiu, jesteś!
Zawołał z entuzjazmem, jakby nie widział jej od dłuższego czasu.
To co, zagramy w coś?
Zapytała.
W literki, żywo odparł. Dobrze, wyjmiesz je? Zaproponowała. Chłopiec grzecznie podsunął mały podeścik pod dużą szafkę, układając go perfekcyjnie równolegle do mebla. Następnie stanął na niego niepewnie lewą nogą, a następnie dołożył prawą. Sięgnął prawą ręką uchwyt szafki, a następnie pociągnął go, a lewą ręką powoli i bardzo precyzyjnie wyjął papierowe opakowanie z napisem Scrabble. Położył grę na dywanie z wielką żółtą ośmiornicą, swoim ulubionym potworem morskim. Chłopiec złapał za plastikowy element, na którym kładzie się literki. Obracał go w dłoniach przez kilkanaście sekund. Matka spojrzała na to i spokojnie, ale stanowczo powiedziała: Filip, odłóż tabliczkę, zaraz położysz na nią literki. Bez słowa popatrzył tępo na nią i odłożył przedmiot. Mogę wybrać literki? Zapytała, chcąc rozbić rutynę w zachowaniach chłopca. Mogę, odpowiedział. Czy ja mogę? Zapytała nieco poddenerwowana. Mogę, odparł z lekką pretensją w głosie. Popatrzyła na niego i szepnęła pod nosem jakieś słowo, którego wolała, aby ten nie powtarzał. Zaczęli grać. Mama zaczęła od ułożenia słowa malarz, chłopiec do literki R ułożył słowo rekin. Przez chwilę grali jeszcze swobodnie. Mama nawet chyba trochę zaczerpnęła dziecięcej beztroski od synka, aż do momentu, gdy ten dołożył literki S, Z do literki M, a następnie A, T, A. Mama przeczytała bezwiednie słowo szmata, ale po chwili zorientowała się, że nie jest to słowo, które powinno paść w grze z dzieckiem. Filipek, co to za słowo? Zapytała niepewnie, obawiając się. To ta pani dyrektor, zaakcentował ostatnie ry. Długo uczył się tej literki i gdy mógł z niej swobodnie korzystać, zdarzało mu się ją nienaturalnie podkreślać. Zwłaszcza przy tak niezbędnych słowach jak rekin, barakuda czy morski. Filipie! Matka gniewnie spróbowała przywołać go do porządku. No, mamo, przecież sama ją tak nazwałaś. Myślisz, że nie słyszę, gdy mówisz coś pod nosem? Próbował się usprawiedliwić. Poza tym chciałem cię rozśmieszyć, bo byłaś taka smutna, jak weszliśmy do domu. Słodko odparł. Filip, nie powinieneś używać takich słów. Nadal podtrzymywała swoje zdanie. Ale to trochę śmieszne. Wyzywanie jest lepsze niż bicie, teraz to już wiem. Jak powiem o tym Krystianie, że jest dzbanem, to mi lepiej i nie będę miał już kłopotów i nie będę musiał go bić, wytłumaczył. Dlatego dobrze jest przezywać ludzi, a zwłaszcza jak nikomu się nie poskarżą. A ty na mnie nie poskarżysz nikomu, a ja nie poskarżę nikomu na ciebie, mamusiu. Chyba nigdy żadne dziecko tak grzecznie nie wyjaśniło, dlaczego nazwało dyrektorkę szmatą. I co, ode mnie się tego nauczyłeś? Zapytała mama, rozkładając dłonie i śmiejąc się gorzko z tej sytuacji. A ty teraz nauczyłaś się ode mnie, że Krystian jest dzbanem. Zachichotał. Chodź do mamy, przytuliła chłopca. Pomyślała, jak ja mówiłam na nauczycielki i koleżanki w jego wieku, lepiej, żeby nie wiedział. Nastał wieczór. Filipek poszedł już spać, a Magda pozwoliła sobie na chwilę relaksu. Usiadła z laptopem w swoim pokoju, poprzeglądać mniej czy bardziej istotne treści w internecie.
Próbowała czymś rozproszyć uwagę, jednak nie mogła zapomnieć o dzisiejszym wydarzeniu. Brak zgody Filipa do uczęszczania do szkoły podstawowej. Wreszcie jej złość nakierowała ją na przeglądanie ofert szkół i różnych placówek, które mogły być dobrym miejscem edukacji dla synka. Po kilku kliknięciach zaczęły ją nawiedzać różne reklamy około zdrowotne, około polityczne, również te dotyczące samego autyzmu. Algorytmy nie próżnują. Różne nagłówki, które sugerowały naprawę dziecka, niezwykle drażniły matkę. Naprawę. Tak jak krzesło? Jak mebel? Moje dziecko zrównane do krzesła? Pomyślała wściekła. Chciała zakończyć tę wyprawę w obrzydliwe czeluści internetu, jednak w pewnym momencie kliknęła w link z dość chwytliwym nagłówkiem, który wyróżniał się empatią wobec trudności, jaką miał Filipek. Pozwolę sobie tu zauważyć, gdy chłopiec miał około 3 lat, zarówno mama, jak i zaufana pani psycholog spodziewały się, że może on mieć spektrum. Mama nieco to ignorowała, ponieważ chłopiec pozostawał całkiem inteligentny, potrafił radzić sobie z niebanalnymi zadaniami, a umiejętności okołohigieniczne opanował całkiem szybko. Jednak miał pewne trudności z uspokajaniem się w trudnych dla niego sytuacjach. Dochodziły do tego też aspekty okołoruchowe. Miał problem z nauką jazdy na rowerze, którą na szczęście w końcu opanował dzięki uporowi matki. Dochodziły kwestie niejasnych zachowań społecznych, niekiedy bez słowa patrzył na koleżanki czy kolegów mamy, którzy witali się z nim, podając mu rękę. Miał też problemy z kopaniem piłki oraz do 5. roku życia niezbyt sprawnie chodził, często wspinając się na palce bez potrzeby. Do tego dochodziło też niekiedy bezwiedne powtarzanie po kimś lub niegramatyczne wysławianie się. Były to rzeczy drobne, które wydawały się nieistotne. Ot dziwactwa, jakich każdy ma pełno. Można byłoby tak twierdzić do momentu, gdy ten uroczy chłopiec gołymi pięściami zmasakrował twarz innego dziecka w przedszkolu. Brzmi to banalnie, ale gdyby matka pobitego przedszkolaka nie dowiedziała się przez telefon o incydencie, jaki miał miejsce, mogłaby go nie rozpoznać po tym akcie agresji.
Ale czy to wina trudności, jaką ma Filip?
Zastanawiała się Magda.
Czy to po prostu pech, który spotkał akurat jego i akurat on posunął się o te kilka kroków za daleko? A inne dziecko? Mogłoby zrobić coś podobnego, gdyby zostało odpowiednio sprowokowane.
Tłumaczyła się przed sobą.
O czym ja myślę?
Zdumiała się jakby sama przed sobą. Autorefleksja nad pierwotną potrzebą oczyszczenia z zarzutów zachowań własnych czy bliskich osób, dziś potocznie zwana racjonalizowaniem.
Gdybym coś takiego usłyszała od innej matki.
Gorzko podsumowała, po czym wróciła do laptopa i intrygującego linku. Pod wpływem chwili i uroku nocy, w trakcie której nikt jej nie śledził, mogła bez zawahania podejmować decyzje emocjonalne, może nawet trochę głupie.
Przeczytała kilka kolejnych chwytliwych, empatyzujących wpisów, które istotnie wydały jej się niekiedy nieskładne, ale wszystkie zawierały idee, z którymi się zgadzała, jak pomaganie innym, bezinteresowność, empatia wobec osób ze spektrum, wiara w zmianę małymi krokami. Pchnięta wewnętrznym entuzjazmem uznała, że wypełni formularz zgłoszeniowy na stronie. Wpisała imię i nazwisko chłopca, datę jego urodzenia, a następnie wszystkie inne informacje o nim. Zajęło jej to około godziny. W pewien sposób przeżyła jeszcze raz poród, który niestety nie odbył się bez pewnych komplikacji. Gdy wszystko tak boli, gdy nadchodzi pewnego rodzaju brutalny sprawdzian po 9 miesiącach, miejmy nadzieję, że tylu, a wszystkie te trudności przed i te w trakcie są spychane na dalszy plan nadzieją, że będzie dobrze, że dam życie nowemu, pięknemu i zdrowemu dziecku. Kobieta wtedy potrafi znieść niezwykłe rzeczy, a ja mam zawsze jedną nadzieję, by nigdy żadna nie czuła, że poszło to na marne. Mimo to zdarza się, że brutalna i naturalistyczna, chłodna rzeczywistość po prostu zabija to dziecko, bądź uszkadza je na całe życie. Naturalistyczny chłód to chyba najbardziej przerażające coś. Dzieje się mimo tego, że moglibyśmy się tego spodziewać. Trafia skutecznie i bezdusznie, a gdy trafia, każdy może tylko stanąć przed tą potężną siłą i bić jej pokłon w nadziei, że znów tego nie zrobi. Matka, wypełniając formularz, opisała pierwsze objawy, jakie chłopiec przejawiał, aż wreszcie wróciła myślami do tamtego dnia, gdy Filipek, jak sama przed sobą przyznała, zachował się skrajnie agresywnie i niebezpiecznie. Cały ten proces przypominał bardziej spowiedź niż wypełnianie formularzu, dlatego pewnie był tak mocno skupiony na przeżyciach matki. Był to bagaż ciężkich zmagań emocjonalnych, który dobrze było rozpakować od czasu do czasu, chociażby przed samą sobą, by popłakać nad sobą i spróbować chociaż sobie współczuć na ten moment, skoro nikt inny nie da jej tej potrzeby. Gdy skończyła stukać w klawiaturę, z pewnym zrezygnowaniem oparła się o krzesło, które stłumione stęknęło. W jej głowie pojawiały się kolejne natrętne pytania. Kto chciałby pomóc mojemu dziecku? Za jakie pieniądze? Co będzie musiał przejść on, a co ja? Czy to na pewno zadziała na niego? Po co to zrobiłam? Czy próbuję się oszukać? A może jednak jest szansa? Biła się z myślami dobrych kilka minut. Wszystkie wątki kotłowały się jej w głowie. Nie wiedziała, jaką decyzję właściwie powinna podjąć. Przez chwilę przeważył jednak powiew filozofii, co mam do stracenia. To popchnęło kolejne rozważania. Pewnie i tak nie odpowiedzą. Pewnie to tylko taka reklama dla bogatych rodziców albo dla tych ze znajomościami. Magda nie czuła, że ma jakiekolwiek znajomości. Wręcz przeciwnie, czuła, że jest zupełnie przytłoczona, że jest w tym zupełnie sama i chyba właśnie to przeważyło. To poczucie bezradności i samotności, ta chęć, żeby ktoś zaopiekował się nią i jej dzieckiem, ta chęć, by ktoś pomógł. Wysłała.
Spodziewała się, że gdy rano opowie o tym Filipkowi, ten typowo dla siebie zacznie gwałtownie poruszać zgiętą ręką w lewo i w prawo, czyli tak jak nazywają to specek, będzie wykonywał stereotypizacje ruchowe. A ja, zastanowiła się, ja będę skakać ze szczęścia, jeśli się uda.